Magda Adamowicz, dobry wieczór. Niedziela zapowiada się deszczowo. Do Polski dotrze niż śródziemnomorski, który przyniesie ulewne deszcze, a na styku dwóch różnych mas powietrza powstaną gwałtowne burze. Gdzie deszczu spadnie najwięcej, to zobaczmy na mapach. A to jest właśnie ten układ baryczny niskiego ciśnienia, o którym przed chwilą wspominałam. Jego centrum będzie przemieszczać się nad Polską, ale zanim dotarł do naszego kraju, to po drodze zebrał trochę wilgoci, którą kolokwialnie mówiąc zrzuci jutro nad naszym krajem. Jednocześnie do Polski płyną teraz dwie zupełnie różne masy powietrza. Jedna z północnego zachodu, zdecydowanie chłodniejsza i wilgotniejsza, ale tutaj od południa zaczyna do naszego kraju dopływać gorąc. To właśnie na styku tych dwóch różnych mas powstaną niebezpieczne i trudne zjawiska pogodowe. A jeśli szukacie Państwo na naszym kontynencie stabilnej i słonecznej pogody, to zdecydowanie można znaleźć ją na Półwyspie Iberyjskim, na Sycylii czy w Grecji. To właśnie tutaj pogoda będzie sucha i słoneczna, a termometry będą wskazywać temperaturę przekraczającą 35 stopni. A ta noc z przelotnymi opadami deszczu w zasadzie w całym kraju, z wyjątkiem Suwalszczyzny, Podkarpacia oraz północnego zachodu. Tutaj padać nie powinno. Ale uwaga, bo zwłaszcza na południowym zachodzie kraju mogą tworzyć się chmury burzowe, z których spadnie do 30 litrów wody na metr kwadratowy, a najwięcej w Sudetach. Na termometrach od 12 stopni w Szczecinie przez 16 stopni w Łodzi. Najcieplej tej nocy będzie w Rzeszowie i w Lublinie, tutaj 17 stopni. Również niedziela będzie deszczowa w całym kraju. Spadnie nawet do 20 litrów wody na metr kwadratowy, to na zachodzie i na północy. Tutaj spodziewamy się opadów ciągłych i dużego zachmurzenia. Ale uwaga, bo w burzach, które w drugiej części dnia będą pojawiać się na wschodzie, południu i w centrum, lokalnie może spaść do 50 litrów, a to już są opady, które mogą powodować lokalne tylko podtopienia i zalania. Na termometrach duża różnica w wartościach, bo 19 stopni w najcieplejszym momencie dnia prognozujemy we Wrocławiu, 23 w Łodzi, ale na wschodzie będzie przez cały dzień gorąco, bo tutaj nawet 28 i 29 stopni. Wiatr poza burzami słaby i umiarkowany, a ciśnienie cały czas bez większych zmian. Po niedzieli czeka nas spore ochłodzenie. W poniedziałek na termometrach od 22 do 24 stopni. Przelotne opady deszczu na północy i na wschodzie. We wtorek popada wszędzie, niebo mocno zachmurzy się na Pomorzu Zachodnim, a na termometrach od 21 do 26 stopni i akurat na Podkarpaciu padać nie powinno. Od środy stopniowa poprawa pogody, choć nie wszędzie, bo na północy cały czas duże zachmurzenie, przelotne opady, a nawet burze, ale na termometrach do 23 stopni w środę, a w czwartek do 25 w całym kraju pogodnie. Wyjątkiem jest północny zachód, bo tutaj cały czas przelotne opady deszczu. O pogodzie to dzisiaj wszystko. Dobrego wieczoru.
Magda Adamowicz, dobry wieczór. Nad Polską cały czas rozwijają się chmury burzowe. Aktualnie błyski i grzmoty notujemy m.in. na Opolszczyźnie, Dolnym Śląsku, ale też w Małopolsce i w województwie lubelskim. A w ciągu nocy może głównie zagrzmieć na południowym zachodzie kraju. W pozostałych regionach deszcz, choć wyjątkiem tu będzie Suwalszczyzna, Podkarpacie i północny zachód. W tych regionach padać nie powinno. Na termometrach w nocy od 12 stopni w Szczecinie do 17 w Lublinie i w Rzeszowie. I w ciągu dnia również będzie gorąco na wschodzie kraju. Tutaj nawet 27 i 28 stopni, ale tylko 19 we Wrocławiu, bo nad Polską zetkną się dwie zupełnie różne masy powietrza. Właśnie na styku tych różnych mas prognozujemy trudne i niebezpieczne zjawiska pogodowe. Burze, ulewne deszcze, silne porywy wiatru, a także grad. Gdzie ryzyko ich wystąpienia jest największe? W centrum, na południu oraz na wschodzie kraju, ale w pozostałych regionach, czyli na zachodzie, na północy, również popada deszcz i to ciągły, momentami umiarkowany do 20 litrów wody na metr kwadratowy. Ciśnienie cały czas bez większych zmian, na barometrach w Warszawie 1000 hektopaskali.